Właśnie nagrywam odcinek z, z takiego mini openingu w sklepie. Właśnie dostałem, zobaczcie, co dostałem w sklepie. Yy, tutaj dostałem legendarnego i tą yy, skrzynkę pucharów. Dużą. I teraz sobie właśnie ją otworzymy. Ale przed tym zostawcie suba. Ten sub znajduje się tutaj w prawym górnym rogu, tak więc subskrybujcie i zapraszam do oglądania. Dobra, ja już nie przedłużam i yy, otworzymy sobie najpierw tą skrzynkę. Zobaczymy, co, w co, co w niej będzie. Uwaga. osiem przedmiotów, dobra. I gemy trochę dostaliśmy. I to, i to ci będzie. Jest skin, skin widzowie. I skin. Ej, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, teraz kolejny. Teraz kolejny yy, Star Drop. To będzie legendarny, widzowie, dobra. trzy, cztery. trzy, cztery, no dobra. trzy, cztery. O nie, Star Power. No ale wiecie, no. Zdarza się, ja chciałem zadymiarza oczywiście. No ale no wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Star Power musi być, nie? No ja jestem taki bardziej taki, no pół, pół zadowolony. Ale po prostu zrobiłem opening taki mini. Zrobiłem to dla was i właśnie zagramy sobie jedną rundkę z zadymiarzem yy, Byronem. Tylko nie wiem właśnie, gdzie jest Byron. O, tu jest Byron. Byronem zagramy jedną rundkę i kończymy, widzowie, odcinek. Dzięki, że byliście, bo to naprawdę bardzo krótki odcinek to był. To bardzo krótki chyba będzie. Na pewno będzie krótki, to na pewno mam nadzieję, że się spodobał. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i suba. Dobra, to są chyba boty, tak, to są boty, tak więc damy sobie z nimi radę. Damy sobie z nimi radę. To są boty takie. Można powiedzieć. No i wygraliśmy. Wygraliśmy tą rundę, więc fajnie.
Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. O, jeszcze Stardrop. Oceń grę Brawl Stars. Y, Nie teraz, dobra? Bo teraz właśnie nagrywam odcinek dla was jeszcze. Teraz otworzymy sobie Stardropa. Tak więc dajcie mi szczęście, widzowie, proszę. No, wiedziałem, że będzie rzadki, ale no wiecie, jak to jest. Raz legendarny, raz epicki, raz tam bardzo rzadki, raz mityczny. Tam rzadki też się trafia, no wiadomo, jak to jest. Dobra, dzięki za oglądanie, widzimy się y, jutro. Widzimy się jutro na, na shortcie nowym i odcinek będzie dopiero za dwa dni. Do, do zobaczenia, cześć.